W różnych mediach pojawia się lista tych samorządów, tych organizacji, instytucji związanych z samorządami, samorządów wojewódzkich, miast, które finansowały imprezę Campus Polska. Możemy powiedzieć wprost, kłamali. Nasi oponenci kłamali, władza kłamała, pani minister Nowacka kłamała, mówiąc o tym, że ta impreza nie jest finansowana ze środków publicznych. Pieniądze samorządowe są pieniędzmi publicznymi. A jeżeli tak, to my się pytamy, dlaczego nie zostało to wzięte pod uwagę przez Państwową Komisję Wyborczą. Gdzie jest równość między partiami, między formacjami politycznymi w państwie? Wiadomo, że nie można w taki sposób finansować imprez pieniędzmi publicznymi. To jest niedopuszczalne. Przypominam, że to jest impreza, w czasie której sączono jad. To była między innymi ta przyśpiewka, którą można było sobie zobaczyć, obejrzeć w internecie. Przyśpiewka obrażająca miliony Polaków, ludzi, którzy głosowali na naszą formację. I my, szanowni państwo, na to się nie zgadzamy. Te pieniądze, pieniądze publiczne powinny pracować w samorządach. Z tych pieniędzy można realizować różne usługi, inicjatywy, a nie finansować w istocie imprezę o charakterze partyjnym. Imprezę, która pozwoliła, jak powiedział Donald Tusk, wygrać rządzącym wybory. A więc jest to wielka hipokryzja i wielkie kłamstwo. Niezależnie od tego, że Państwowa Komisja Wyborcza jest upolitycznionym ciałem dzisiaj, większość tam ma władza i ta upolityczniona Państwowa Komisja Wyborcza zdecydowała, że odrzuca sprawozdanie Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość. My dzisiaj pytamy, co w takim razie z tym, co ujawniają media, co z tymi środkami publicznymi, co zamierzacie zrobić z tymi partiami, które nielegalnie były finansowane. I mamy konkretny pomysł, niezależnie od tego, co zrobi Państwowa Komisja Wyborcza, trzeba zareagować. Pan profesor Marcin Warchoł.
Bardzo dziękuję. Drodzy mieszkańcy Krakowa, Lublina, Rzeszowa czy Warszawy, czy wiecie, że z waszych pieniędzy zamiast na drogę, szkołę czy wodociąg pieniądze poszły w waszym imieniu na wulgarną imprezę partyjną Platformy Obywatelskiej i ich wulgarnej młodzieżówki? No więc właśnie, dlatego też te 1 000 000 złotych, prawie 1 000 000 złotych, które zostały wydane na Campus Polska z pieniędzy publicznych, powinny być bezwzględnie wzięte pod uwagę przez PKW.
I tego się domagamy, żeby oceniać wszystkie partie porówno. Zasada równości zapisana w Konstytucji jest kluczowa dla funkcjonowania demokracji. Dlatego złożymy dziś wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w imieniu grupy posłów skarżący uchwałę Państwowej Komisji Wyborczej. Prawo jest stanowione w tym miejscu. Tymczasem PKW wymyśliła sobie przepisy, na podstawie wymyślonych przepisów ustanowiła siebie prokuratorem i ścigała za wymyślone przepisy. Następnie jako sędzia sądziła za te wymyślone przepisy i wreszcie jako egzekutor, komornik bezprawnie odebrała na podstawie wymyślonych przepisów pieniądze Prawu i Sprawiedliwości. Chcąc doprowadzić do zagłodzenia, marginalizacji głównej partii opozycyjnej. Nie ma większego dowodu na to, że jest to atak na praworządność, demokrację, o którą tak wszyscy walczyliśmy. Dlatego też, drodzy Państwo, domagamy się, żeby Trybunał Konstytucyjny ocenił tę uzurpację władzy przez Państwową Komisję Wyborczą. Koalicja 13 grudnia w swoich zapędach totalitarnych nie ma żadnych hamulców. Mają większość w tej Izbie. Mogą uchwalać prawo, jakie chcą, ale to im nie wystarcza. Oni również wykorzystują takie instytucje jak PKW do tego, żeby to PKW wymyślała swoje przepisy. Uzurpacja władzy w czystej postaci. Temu się sprzeciwiamy. Konstytucyjna zasada legalizmu stanowi, że dla obywatela co nie jest zabronione, jest dozwolone, ale dla organu państwa, co nie jest dozwolone wprost prawem, jest zakazane. Nie można sobie przepisów dointerpretowywać, pisać nowych i dokonywać uzurpacji władzy. Jeżeli chcą zmienić prawo, niech to zrobią w tej Izbie, ale niech tego nie robi w sposób absolutnie skandaliczny i bezprawny Państwowa Komisja Wyborcza. I niech to oceni Trybunał Konstytucyjny. Druga sprawa, proszę Państwa, mamy wolność działania partii. Artykuł 11 Konstytucji. Tymczasem główna partia opozycyjna jest marginalizowana, jest próba zagłodzenia Prawa i Sprawiedliwości. To jest atak na wolność działania partii, to jest atak na demokrację. Domagamy się również oceny w kontekście tego przepisu konstytucyjnego. I wreszcie, drodzy Państwo, mówiłem o wolności, mówiłem o równości. Trzeba powiedzieć wreszcie o prawach majątkowych. Nie można nikomu w sposób tak całkowicie swawolny i po uważaniu odbierać należnych mu pieniędzy. Państwowa Komisja Wyborcza przyjęła metodę złodzieja. Metodę, która absolutnie jest niedopuszczalna w państwie demokratycznym. Wyszła poza sprawozdanie finansowe pełnomocnika Komitetu Wyborczego, przypisując Prawu i Sprawiedliwości wszelkie zdarzenia, które miały lub mogły mieć miejsce w naszym kraju, o czym powie więcej tutaj pan mecenas, pan poseł Bogucki. Proszę Państwa, to jest absolutny skandal.
Wyrok kapturowy, wyrok, który absolutnie nie daje tak naprawdę prawa do obrony, bo wszelkiego rodzaju tłumaczenia składane do PKW były z góry odrzucane. Nawet nie było próby dyskusji, pochylenia się nad nimi. Powtórę, trzeba pamiętać o tym, że jako że każdy organ działa na podstawie w granicach prawa, to sprawozdanie finansowe, jasno wskazują przepisy, są podstawą oceny przez PKW, a nie jakieś wydumane wydarzenia. Nie mogą one być poczytywane tej partii, na którą ona nie ma żadnego wpływu i przy dołożeniu należytej staranności nie mogłaby mieć takiego wpływu. Dlatego domagamy się oceny przez Trybunał Konstytucyjny tego bezprawia, które się dokonało w Państwowej Komisji Wyborczej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ta doktryna patorządu, patowładzy, patopremiera trzeba powiedzieć, bo tak należy nazwać Donalda Tuska, który mówi, że jeżeli będzie taka potrzeba, to on będzie łamał prawo, czyli doktryna demokracji walczącej, łamiącej prawo według uznania rządzących, według uznania Tuska, ona oczywiście realizuje się od 13 grudnia. My na te różne zamachy na prawo, na sprawiedliwość, na wymiar sprawiedliwości podnosiliśmy, ale w ostatnich dniach Donald Tusk powiedział otwartym tekstem, tak, w ten sposób będziemy działać. Nie dodał, że w ten sposób działają od 13 grudnia. I decyzja niektórych członków Państwowej Komisji Wyborczej, którzy odrzucili, nie przyjęli sprawozdania Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość, w tę doktrynę się wpisuje. To znaczy działania bez podstawy prawnej. Ja przypomnę, że jest analiza prawna, niepolityczna, Krajowego Biura Wyborczego, która wprost stwierdza, Państwowa Komisja Wyborcza nie ma prawa do badania innych podmiotów niż Komitet Wyborczy, czyli de facto sprawozdania. Co zrobili z nią ci członkowie, którzy zagłosowali za odrzuceniem sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości, Komitetu Wyborczego? Nie zważali, wyrzucili, można powiedzieć, tę analizę prawną do kosza. Od 20 lat, szanowni państwo, od dwóch dekad przepisy prawa wyborczego i orzeczenia Państwowej Komisji Wyborczej były zawsze w tym samym duchu badania sprawozdania wyborczego. Takie było stanowisko Państwowej Komisji Wyborczej. Uwaga, takie stanowisko było również Sądu Najwyższego przez 20 lat. Przyjeżdża Tusk ze swoimi hufcami, z doktryną demokracji walczącej i mówi nie, teraz tak nie będzie. Ale nie będzie tylko wobec Prawa i Sprawiedliwości. O tym mówi członek Państwowej Komisji Wyborczej Ryszard Kalisz, który posługuje się, ja ujmuję to w cudzysłów, merytorycznym zbadaniem sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości i mówi, po raz pierwszy w ten sposób Państwowa Komisja działała. Pytanie tylko, dlaczego po raz pierwszy i dlaczego tylko wobec Prawa i Sprawiedliwości? My złożyliśmy ponad 40 przykładów.
Działań, które są nam zarzucane, które były realizowane przez Platformę Obywatelską. Tym sztandarowym przykładem jest Campus Polska, czyli finansowanie także z pieniędzy publicznych, także z pieniędzy samorządowych, ale również z pieniędzy przedsiębiorstw, przypomnijmy, przedsiębiorców, biznesu. To jest rzecz niedopuszczalna, bo ustawa o partiach politycznych mówi wprost. Nie może być finansowania przez podmioty gospodarcze, więc nie tylko środki publiczne, ale wszystkie te środki, które były przekazywane na Campus Polska w tym roku, w zeszłym roku kampus odbywał się w czasie kampanii wyborczej. To tam marszałek Grodzki mówił o tym, jak należy głosować na członków Paktu Senackiego. To w tym roku, o czym wspominał minister Wójcik, przyznał się również do tego Donald Tusk, który czuje się zupełnie bezkarny. Mówi tak, gdyby nie było Campusu Polska, pewnie nie byłoby zwycięstwa w tych wyborach 15 października. Oni już dzisiaj nie kryją się z niczym. Przyznają się do tego, że łamali prawo, że łamią prawo i że będą łamać prawo, jeżeli tylko będzie ich takie uważanie. I żadna instytucja w Polsce, czy to będzie Trybunał Konstytucyjny, czy Sąd Najwyższy, czy skrajnie upolityczniona Najwyższa Izba Kontroli, nie będzie tutaj przeszkodą. Dlatego, że oni nie używają argumentów merytorycznych, argumentów prawnych, używają argumentu siły. To są antydemokraci. Tusk nienawidzi demokracji, dlatego chce zniszczyć Prawo i Sprawiedliwość, pozbawiając środków pieniężnych. Ale my na pewno w tej walce nie zaprzestaniemy, nie zrealizujemy tego chorego marzenia Tuska o tym, żeby